Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Z wyjątkiem konstrukcji opon, geometria kół jest najważniejszym czynnikiem decydującym o żywotności opon. Jeden z tych pomiarów, camber, odnosi się do nachylenia koła, a dokładniej, ile stopni wynosi nachylenie. Pochylenie dodatnie, a pochylenie ujemne. Gdy spojrzysz na pojazd z przodu lub z tyłu, zobaczysz profil koła i opony. Jeśli opona jest idealnie pionowa względem powierzchni drogi, jej pochylenie wynosi zero stopni lub zero. Jeśli górna część koła jest nachylona w kierunku pojazdu, pochylenie koła jest ujemne. Jeśli górna część koła jest odchylona od pojazdu, pochylenie koła jest dodatnie. Dodatnie i ujemne pochylenie koł wpływa na pojazd w różny sposób. Statyczne zerowe pochylenie koł skutkowałoby równomiernym zużyciem opon, ale prawdopodobnie miałoby wpływ na osiągi podczas pokonywania zakrętów, ponieważ dynamiczne pochylenie koł zmienia się w zależności od prędkości pojazdu, przechyłu i przeciazen. W wyniku tej dynamicznej zmiany większość pojazdów drogowych ma co najmniej jeden ujemny kąt pochylenia koł, a nawet więcej w przypadku samochodów wyczynowych. Im ostrzejszy zakręt, tym bardziej toczy się opona, więc zerowe pochylenie staje się dodatnie, co skutkuje słaba przyczepnością i prowadzeniem. Ujemny kąt pochylenia koła zewnętrznego jest bliższy zerowemu kątowi pochylenia, co pozwala na lepsze osadzenie bieżnika na powierzchni drogi, zapewniając doskonała przyczepność. Samochody sportowe mogą mieć dużo ujemnego pochylenia koł na wszystkich czterech kołach, aby lepiej pokonywać zakręty. Samochody Formuły jeden mogą mieć pochylenie większe N I Z trzy zero symbol stopnia na przednich oponach i jeden zero symbol stopnia na tylnych oponach, co zapewnia im lepsze przyspieszenie na prostej i lepsza przyczepność na zakrętach. Kierowcy NASCAR innych samochodów owalnych mogą mieć pochylenie D o trzy zero symbol stopnia po prawej stronie i plus trzy przecinek zero stopnia po lewej stronie, ponieważ siły G zawsze wypychają ich na zewnątrz zakrętu. Ich stabilność w linii prostej jest gorsza, a pokonywanie zakrętów znacznie lepsze, ale tylko wtedy, gdy skręcają w lewo. Dodatnie pochylenie koł prawie nigdy nie występuje w pojazdach ulicznych, ponieważ wpływa na stabilność i prowadzenie pojazdu. Dedykowane pojazdy terenowe i rolnicze mają dodatnie pochylenie koł, ponieważ zmniejszają siłę kierowania. Kiedy regulować pochylenie koł? Problemy z pochyleniem koł zwykle objawiają się jako problemy z prowadzeniem lub zużyciem opon. Zazwyczaj wszystkie cztery koła mają pewne ujemne pochylenie, a pojazd ma tendencję do ściągania w kierunku strony o najbardziej dodatnim pochyleniu. Na przykład, jeśli przednie koła ustawione S A pod Kate M zero pięć symbol stopnia L i R stopnia, pojazd prawdopodobnie będzie ściagał w prawo. Nadmierne pochylenie koł w obu kierunkach prowadzi do nadmiernego i nieprawidłowego zużycia opon. Ujemne pochylenie przenosi wewnętrzna krawędź opony, podczas gdy dodatnie pochylenie przenosi zewnętrzną krawędź opony.
Jednakże, w połączeniu z katem zbieżności, niektóre pojazdy z wysokim ujemnym pochyleniem nie doświadczają tej charakterystyki zużycia. Jak wspomniano, K T pochylenia kół S A ustawiane w celu zrównoważenia przyczepności i zużycia. Jeśli scenariusz użytkowania wymaga lepszych osiągów na zakrętach, konieczne może być dostosowanie pochylenia kół. Nieprawidłowe zużycie opon, trakcja lub słaba stabilność kierunkowa mogą być również wynikiem problemów z katem pochylenia kół. Oczywiście pominęliśmy samochody tuningowe i samochody Bosozoku, które mogą mieć niestandardowo obniżone zawieszenie i ekstremalne K T pochylenia kół. Takie ekstremalne K T pochylenia kół, nawet D o trzydzieści symbol stopnia, S A czysto estetyczne, ale zasadniczo bezużyteczne w rzeczywistych scenariuszach osiągów. Przeczytaj także oznaki, że twój samochód wymaga regulacji pochylenia kół, jak wyregulować pochylenie kół. Pochylenie kół jest zwykle mierzone tylko jako część ustawienia czterech kół. Pojazd jest montowany na poziomej ramie do ustawiania zbieżności, a koła S A wyposażone w reflektory optyczne, które S A widziane przez czujniki cyfrowe interpretowane przez komputer. W przypadku braku takiego rozwiązania, aby dokonać podstawowych regulacji, na piaście koła montowany jest magnetycznie miernik pochylenia koła, a poziomica wskazuje kat w stosunku do pionu. Istnieje kilka metod regulacji pochylenia koł, w zależności od pojazdu i jego zawieszenia. Standardowe zawieszenia mogą obejmować śruby krzywkowe, śruby z podkładka mimosrodowa, obrotowe przeguby petlowe lub regulację podkładek. Śruby krzywkowe i śruby z podkładka mimosrodowa S A podobne, ponieważ śruba mimosrodowa może być używana do wciskania lub wyciągania zawieszenia. W podwójnych wahaczach poprzecznych i niezależnych zawieszeniach wielowahaczowych mogą być one używane do przesuwania górnych lub dolnych wahaczy. W zawieszeniach z kolumna MacPhersona mogą być one używane do regulacji dolnego wahacza lub zwrotnicy. Obrotowe przeguby petlowe S A zwykle ograniczone do tylnych zawieszeń wielowahaczowych, ale czasami można je znaleźć w przednich zawieszeniach wahaczowych. Podkładki regulacyjne S A zwykle stosowane w przednich zawieszeniach, ale mogą być używane w prawie wszystkich zastosowaniach. Aby skorygować sztywne osie tylnych zawieszeń, rynek wtórny oferuje podkładki, które kompensują całe łożysko koła i piastę. Wreszcie, niektóre przeguby kulowe na rynku wtórnym S A wyposażone w mimosrodowe podparcie dla optymalnej regulacji. Ostatnia metoda regulacji, regulowane amortyzatory lub płyty caster camber, jest generalnie ograniczona do rynku wtórnego. Wycinając mocowanie amortyzatora O M, instalując płytę, użytkownicy mają większą kontrolę nad katami pochylenia koł, co jest idealne dla tunerów i kierowców wyścigowych, aby uzyskać jeszcze większe pochylenie koł w celu lepszego pokonywania zakrętów. Po zamontowaniu w ciągu kilku minut można nawet ustawić kat wyścigowy na torze, a następnie kat jazdy do domu.
Jeśli nie jesteś tunerem, najlepszym sposobem na zapewnienie stałych osiągów, prowadzenia i żywotności opon jest zabranie pojazdu do kompetentnego warsztatu zajmującego się ustawianiem zbieżności. Po upewnieniu się, że wszystkie przeguby mieszczą się w tolerancji, skomputeryzowana geometria czterech kół utrzyma wszystkie K T. W specyfikacji, start, pochylenie, zbieżność i T P.